Cześć! Witajcie w czwartym odcinku podcastu Polki w Meksyku, który nagrywam dla Was z Veracruz, ze stanu, i tu Was zaskoczę, Veracruz, położonego nad Zatoką Meksykańską. Aktualnie, po kilku dniach prawie 40-stopniowych upałów, mimo że mamy dopiero początek kwietnia, a w Polsce, z tego co wiem, to w niektórych miejscach spadł śnieg, u nas temperatury spadły nieco za sprawą mojego ulubionego fenomenu zwanego norte, czyli silnego wiatru z północy, który poza tym, że nawiewa nam tu po prostu tony piachu z plaży, ale przynosi też chwilowe ukojenie po tej koszmarnej duchocie. Czym Was dziś zaskoczę? W sumie nie wiem. Czytałam właśnie kilka artykułów o procederze handlu ludźmi i ten temat wydał mi się odpowiedni na ten odcinek. Również z racji niedawnych obchodów Dnia Kobiet, który to w Meksyku obchodzony jest głównie poprzez masowe protesty, marsze, wiece, a to wszystko dla zwrócenia uwagi mediów i polityków na rosnący wciąż niestety problem kobietobójstw, dyskryminacji i generalnie marginalizacji kobiety zarówno w sferze zawodowej, jak i domowej. Ale nie chcę dziś za wiele mówić o kobietobójstwach, bo to temat na osobny odcinek. Niedawno zresztą Sara, która prowadzi wspaniały podcast Quien eres America, nagrała odcinek właśnie o Dniu Kobiet i problemach kobiet w Meksyku generalnie. Serdecznie Wam polecam posłuchać. Zostawię Wam link w opisie tego odcinka. I jeszcze zanim zaczniemy, to prośba moja do Was. Jeśli jeszcze tego nie zrobiliście, to bardzo, bardzo ładnie proszę o ocenę mojego podcastu i zostawieniu tylu gwiazdek, ile tam uznacie za stosowne. Bardzo mi to pomoże w promowaniu i w ogóle w widoczności tego podcastu. Zaznaczcie też mały dzwoneczek tam na górze, żeby nie przegapić kolejnych odcinków. A teraz zaczynamy. Dziś skupię się na handlu ludźmi i współczesnym niewolnictwie. Temat jednak jest tak rozległy, że tylko go pewnie muśniemy, no ale od czegoś trzeba zacząć. I tutaj tak nietypowo na początek zaczniemy od słówka na dziś, a raczej zwrotu na dziś jest to trata de blancas. Pojęcie to uważane jest już za nieco nieaktualne, za nacechowane eurocentryzmem i rasizmem i generalnie w Meksyku różne instytucje i media nawołują do zaniechania używania tego zwrotu, ale jak wiadomo, życie życiem i nie jest łatwo wykorzenić nawyki językowe od tak, dlatego nadal masa osób tutaj w Meksyku używa tego określenia trata de blancas jako określenie na właśnie handel ludźmi.
I o co tyle hałasu, jeśli chodzi o to określenie? Otóż po hiszpańsku blanco to nic innego jak kolor biały. Blanco to biały w rodzaju męskim, blanca biała w rodzaju żeńskim. I może to być oczywiście jakaś rzecz, na przykład biała sukienka czy biała róża, ale może to też być biała osoba. I tak naprawdę już dawno zastanawiało mnie, dlaczego proceder porywania i sprzedawania ludzi nazywają tutaj właśnie tak, skoro 90% populacji Meksyku no wcale biała nie jest i na dodatek porywa się tu wbrew stereotypowemu myśleniu głównie osoby o ciemniejszej skórze, z przeróżnych zresztą powodów, o których za chwilkę Wam powiem. Pojęcie trata de blancas wywodzi się jeszcze z XIX wieku, kiedy to rozkwitł proceder porywania głównie białych kobiet z Europy i USA i sprzedawaniu ich do burdeli jako konkubiny dla bogaczy lub ewentualnie na służbę. I oczywiście nie porywano tylko białych kobiet przecież, ale jednak to te białe miały zdecydowanie wyższą wartość na rynku, stąd właśnie trata de blancas weszło do języka potocznego. Obecnie tak naprawdę bardziej adekwatnym będzie termin trata de personas, czyli handel ludźmi, handel osobami, jako że nie tylko kobiety białe są ofiarami tego handlu. Jednak statystyki mówią, że aż 72% ofiar to owszem kobiety i dziewczynki, jednak w Meksyku te białe to zdecydowana mniejszość. Jeśli więc słyszeliście ostrzeżenia, żeby broń Boże do Meksyku nie jechać, bo natychmiast ktoś tutaj was porwie i sprzeda, no to muszę was wyprowadzić z błędu. Mało który przestępca tutaj tak naprawdę rusza białych turystów. Biały dla nich równa się owszem pieniądze, ale i większe problemy, bo po pierwsze, jeśli chcieliby się skontaktować z waszymi rodzinami i zażądać okupu, to jak niby mieliby to zrobić? Po jakiemu w ogóle, w jakim języku? I okup miałby przyjść co, przelewem bankowym z Europy? Czy może miałby przypłynąć statkiem w gotówce, na przykład za jakiś miesiąc? No bo przewiezienie samolotem, wiadomo, takiej kwoty mogłoby tutaj wzbudzić czujność celników i tak dalej. Po drugie, kiedy znika obcokrajowiec, do akcji włącza się natychmiast ambasada lub ewentualnie konsulat. Zaczynają się różnego rodzaju naciski polityczne, policja tym razem musi ruszyć 4 litery i zrobić cokolwiek. Dla każdego jest więc to kłopot. Łatwiej więc porwać jakąś na przykład dziewczynę ze wsi. Stąd też ofiarami tego typu porwań są na przykład nieudokumentowani migranci, ludność rdzenna, chłopi, robotnicy, pracownicy nieformalni oraz osoby o niskim wykształceniu albo w ogóle analfabeci. I brzmi to strasznie, ale takie są realia.
Jeszcze straszniejsze są statystyki. W Meksyku szacuje się, że 28% domów została dotknięta w jakiś sposób handlem ludźmi, że co najmniej jedna osoba z tych 28% rodzin stała się ofiarą tego handlu ludźmi. I niestety aż w 93% przypadków nie było żadnego oficjalnego postępowania policyjnego w sprawie, co oznacza, że albo rodziny po prostu tego nie zgłosiły, albo że owszem zgłosiły, ale policja nie zrobiła absolutnie nic. I to jest naprawdę szokujące, jak niskie notowania ma meksykańska policja i jak niskie jest zaufanie społeczne do tej właśnie instytucji. Wiele osób uważa wręcz, że im dalej od niej, tym lepiej, bo często sami policjanci wmieszani są w różnego rodzaju działalność przestępczą. Nieraz też wychodziły na jaw przypadki na przykład gwałtów z udziałem policjantów podczas służby. Moja dentystka jakieś tam kilka miesięcy temu, kiedy została napadnięta z użyciem broni na ulicy w centrum Veracruz i zszokowana dotarła na posterunek, by zgłosić napad, usłyszała od funkcjonariuszy, że, uwaga, musi zapłacić, żeby w ogóle przyjęli jej zgłoszenie, bo jak nie zapłaci, to w ogóle nawet nie spiszą jej zeznań. Wymówką tutaj był brak personelu i nadmiar pracy. Największy w ogóle moim zdaniem problem tego kraju to jest gigantyczna ilość sprawców pozostających na wolności i nierozwiązanych spraw, w tym również tych dotyczących najcięższych przestępstw. Rodziny ofiar bardzo często decydują się w ogóle nie zgłaszać zdarzenia, a to z kolei powoduje mocno zaniżone statystyki przestępczości, które i tak, jak pewnie wiecie, są bardzo, bardzo wysokie w porównaniu chociażby z Europą. Ale wracając do handlu ludźmi. Jak wyczytałam na oficjalnych stronach różnych poświęconych temu tematowi, głównym celem tego handlu ludźmi jest właśnie sprzedawanie kobiet i prostytuowanie ich. Prostytucja w Meksyku jest nielegalna, jednak większość miast ma tak zwane zonas de tolerancia, czyli strefy tolerancji, gdzie ta forma pracy jest dozwolona. I to sprawiło, że Meksyk stał się celem turystyki seksualnej, jednym z największych węzłów handlu szeroko pojętym seksem na świecie. Szacuje się, że od 16 do 20 tysięcy meksykańskich i środkowoamerykańskich dzieci pada także ofiarami seks biznesu. Kobiety, dziewczęta i chłopcy są sprzedawani na służbę seksualną do Stanów Zjednoczonych oraz właśnie do Meksyku. Zwabiani są fałszywymi ofertami pracy i zwabiani są właśnie z biedniejszych regionów wiejskich najczęściej do obszarów miejskich, do obszarów przygranicznych oraz popularnych miejsc turystycznych.
Jednak nie zawsze handel ludźmi związany jest z wykorzystywaniem seksualnym. Bardzo często chodzi też o na przykład sprzedaż dzieci do nielegalnych adopcji, sprzedaż narządów, porywanie osób do pracy fizycznej. Często kartele narkotykowe w ten sposób pozyskują swoich, w cudzysłowie, żołnierzy, porywają nastolatków i następnie ich trenują, by następnie przekształcić ich w płatnych zabójców na usługach mafii. I dla wielu tych młodych ludzi to jest w ogóle jedyna możliwość niestety wyjścia z biedy, a przynajmniej oni to tak widzą, że to jest najprostszy sposób, żeby z tej biedy się wydostać i stać się znowu w cudzysłowie kimś w życiu. I niestety proceder ten, handlu ludźmi, jest tak trudny do zwalczenia, bo stoi za tym masa pieniędzy, a to za tym idzie również władza. No i nie myślcie, że oprawcami są tacy klasyczni przestępcy jak z filmów. Niestety zdarza się, że osoby zamieszane w tego typu biznes są to osoby sławne i bogate. I tutaj przejdziemy do antybohaterów tego odcinka i od razu w ramach rekomendacji zarekomenduję Wam niesłuchanie muzyki wielkiej gwiazdy, zresztą nie tylko gwiazdy w Meksyku, ale i w całej Ameryce Łacińskiej, Glorii Trevi. A dlaczego tej pani należy się totalny ban? Już wyjaśniam. Gloria de Los Angeles Treviño Ruiz od dziecka marzyła o wielkiej sławie i blasku reflektorów. Miała wszystko w sumie, by osiągnąć swój cel. Urodę, talent, charyzmę oraz ogromne samozaparcie i ambicje. Pierwsza wielka okazja nadarzyła się jej w 1982 roku, kiedy dziewczynka miała 14 lat. Zgłosiła się do konkursu talentów, w którym szukano najlepszej interpretatorki piosenek słynnej meksykańskiej piosenkarki i aktorki Lucero. Gloria wystąpiła i wygrała. Rok później została zaproszona do pracy w zespole młodzieżowym Boquitas Pintadas, nad którym pieczę sprawował producent Sergio Andrade. Gloria bardzo szybko pokazała tak naprawdę swój talent, że jest wielką, charyzmatyczną dziewczyną i bardzo szybko zaczęła nagrywać solowe płyty. Każda z nich osiągała jeszcze większą popularność niż poprzednia, a w międzyczasie rozpoczął się romans Glorii i producenta i rozwijał się on w niebezpiecznym tempie i w jeszcze bardziej niebezpiecznym kierunku. Muszę tutaj dodać, że kiedy Gloria zaczęła swoją relację miłosną z Andrade, miała jedynie 15 lat, podczas gdy mężczyzna prawie 30. Słabo? No słabo. Ale to zaledwie początek.
Kiedy Gloria była już u szczytu sławy, nagle wybuchła bomba medialna. Była żona producenta wydała książkę autobiograficzną, w której opisała modus operandi swojego ex-małżonka oraz wysunęła bardzo poważne oskarżenia przeciwko Glorii. Andrade miał wykorzystywać sławę Glorii Trevi do rekrutacji nieletnich, a następnie wykorzystywać je seksualnie pod przykrywką Akademii Aktorskiej, którą prowadziła para. Zadaniem Glorii była rekrutacja dziewczynek. Wybierała oczywiście te ładne, zdeterminowane, by zdobyć sławę, które chciały być aktorkami czy piosenkarkami. Łatwo było jej je oszukać, ponieważ jej znana twarz wzbudzała podziw i zaufanie. Gloria w pewnym sensie była najlepszym przykładem tego, jak daleko dzięki producentowi można zajść. W ramach castingów do tej rzekomej akademii dziewczynki musiały m.in. pozować nago, następnie zmuszane były do udziału w orgiach, w których brał udział Andrade oraz jego bliscy współpracownicy. Były tam też te dziewczynki więzione i tej akademii nie wolno im było opuszczać. Wyobrażacie sobie w ogóle, jaki skandal wybuchł po tej publikacji? To jakby w Polsce ktoś wydał książkę, w której oskarża o podobne rzeczy, no na przykład, nie wiem, Edytę Górniak albo Beatę Kozidrak, czy tam Marylę Rodowicz. Czujecie to w ogóle? Para, rzecz jasna, wszystkiemu zaprzeczyła, a autorkę książki określili mianem wzgardzonej kobiety, która w ten sposób szuka zemsty na swoim byłym mężu, który notabene związał się z nią, kiedy ona miała tylko 13 lat. Co w ogóle się dzieje z tymi ludźmi, na miłość boską? Przypominam, że mówimy o osobie publicznej, a nie jakiejś oddalonej od cywilizacji, wiecie, wiosce w dżungli. Gdzie był w ogóle prokurator? Gdzie byli rodzice tej dziewczynki? To właśnie jest w Meksyku słabe. Tutaj ludzie bardzo łatwo dają się omamić pieniądzom i pozwalają tym bogatym osobom na rzeczy, które w ogóle nie powinny mieć miejsca. Zresztą tak dzieje się nie tylko w Meksyku, no nie oszukujmy się. Żeby nie przedłużać i nie zanudzać Was szczegółami, po tym jak pojawiły się oficjalne oskarżenia i rodzice kilku dziewczynek wnieśli sprawę do sądu, a twarz Glorii pojawiła się w mediach napiętnowana jako porywaczka nieletnich, para na wiele miesięcy rozpłynęła się w powietrzu i znaleziono ich dopiero w 2001 chyba roku, albo w 2000 roku, w Rio de Janeiro, gdzie zostali osadzeni w areszcie w oczekiwaniu na ekstradycję. Gloria wystąpiła o zezwolenie na pozostanie w Brazylii, jako że jej zdaniem w meksykańskim więzieniu jej życie byłoby w poważnym zagrożeniu i sąd przychylił się do jej prośby. Piosenkarka 2 lata później zmieniła nagle zdanie i została już osądzona w Meksyku, ale tu uwaga, sąd orzekł jej niewinność. Tadam! Gwiazda odwróciła się od Andrade i zeznała, że sama była jej ofiarą oraz że rzekomo nie wiedziała o tym, że gwałcił i przetrzymywał nieletnie w akademii wbrew ich woli.
Jak to w ogóle możliwe, żeby nie zauważyć, że partner organizuje orgie, w których sam chętnie bierze udział? No dobra, niby większość na przykład najsłynniejszych seryjnych morderców z USA miała rodziny i dzieci, a sąsiedzi postrzegali ich jako przykładnych ojców i obywateli. Ale serio, w głowie w ogóle mi się nie mieści, żeby nie wiedzieć, co tak naprawdę robi mój mąż. Oczywiście zakładając, że prowadzimy normalne, <laughs> wspólne życie, a nie takie tylko na papierze. Mieliście w ogóle kiedyś taką sytuację, że wasz partner czy partnerka prowadził, nie wiem, jakieś podwójne życie, robił coś dziwnego, nielegalnego? Nie mówię już o jakichś ekstremalnych sytuacjach, no typu mordowanie ludzi, no ale w sumie może faktycznie miłość jest ślepa i wolimy ignorować niepokojące sygnały. Może to w sumie trochę jak z niechęcią do badań profilaktycznych, bo może jak się szuka, to faktycznie coś się znajdzie. Dajcie znać, co myślicie o tym. Możecie pisać do mnie na moim Instagramie lub na fanpage'u Polka w Meksyku. Linki standardowo znajdziecie w opisie tego odcinka. A wracając jeszcze na chwilę do sprawy Trevi Andrade. Jak to możliwe, że sąd wydał taki, a nie inny wyrok? Mówi się, że przez 2 lata pobytu w brazylijskim więzieniu Gloria miała dużo czasu na znalezienie i opłacenie sędziego, który byłby skłonny złagodzić jej wyrok. Prokuratura wnioskowała co prawda o 34 lata więzienia dla piosenkarki. Skończyło się jednak na 4 latach aresztu, po czym kobieta wypuszczona została na wolność i oczyszczona z zarzutów. Andrade otrzymał natomiast karę 7 lat i 10 miesięcy więzienia. I słuchajcie, teraz będzie najlepsze. Meksykanie szybko zapadli na swego rodzaju amnezję, a gwiazda zaczęła sprzedawać miliony płyt, wystąpiła w kilku telenowelach, pozwała nawet niektóre media o zniesławienie. W tym roku, w 2023, pojawiły się nowe oskarżenia pod adresem Glorii. Kolejne ofiary zdecydowały się upublicznić swoje historie. Zobaczymy w sumie, jak tym razem to się skończy, choć na cuda bym nie liczyła. W Meksyku sprawiedliwość dosięga tylko tych, których nie stać na to, żeby ją kupić. Pamiętacie, jak w Polsce jeszcze nie tak dawno temu dawanie łapówek było czymś absolutnie normalnym i społecznie akceptowalnym? Minęło, no ile, 15-20 lat i obecnie zaproponowanie kasy policjantowi może przynieść nam więcej problemów niż korzyści. A już w dobie wszechobecnych kamer, ukrytych w sumie nigdy nie wiadomo gdzie, to już w ogóle w głowie się nie mieści. Nawet zresztą jeśli wy nie balibyście dać w łapę, to nie znaczy, że druga strona nie bałaby się wziąć. Ale to nie w Meksyku, kochani.
Nie tak dawno Jaime został złapany za brak jakiegoś tam hologramu na szybie samochodu oczywiście. Zadzwonił do mnie, żebym przyniosła mu z domu dokumenty, bo jak zwykle ich zapomniał. I kiedy dobiegłam na miejsce, zastałam go rozmawiającego jak gdyby nigdy nic z oficerem drogówki. Pan policjant zażartował sobie nawet, że musiałam biec te dwie przecznice i przepraszał w ogóle za kłopot. Obejrzał dokumenty, powiedział: dziękuję bardzo, to wszystko, miłego dnia i sobie poszedł. Kurczę, jaki miły, a wszyscy tak narzekają na tutejszą policję. A na co mój mąż? Miły, bo dostał ode mnie 1000 pesos w gotówce. 1000 pesos to jest jakieś tam 250 zł, 220 zł mniej więcej. Sam policjant zresztą zaproponował tę kwotę, jak to określił, dla uniknięcia niepotrzebnych komplikacji w postaci blokady na kole. Ale nie chciał przyjąć pieniędzy w miejscu, gdzie stały ich auta, bo tam właśnie były kamery, słuchajcie. Więc poprosił Jaime, żeby się udali na spacerek za pobliski róg. No po prostu coś pięknego. I tym humorystycznym akcentem, mimo tego trudnego dzisiaj tematu, żegnam się już z wami i serio błagam, nie słuchajcie Glorii Trevi. Zamiast tego, jeśli lubicie meksykańskie piosenkarki, polecam wam bardzo Thalię, równie wielką gwiazdę, a nawet większą, ale jednak nieuwikłaną w żadne skandale ani działalność przestępczą. Polscy widzowie zresztą znają Thalię jako odtwórczynię roli Marii z Przedmieścia oraz Rosalindy. Było o niej również głośno, kiedy jakieś 20 lat temu brała ślub z byłym mężem Mariah Carey, <laughs> szefem Sony Music, Tomim chyba, czy Tonim Mottolą. Pamiętam nawet zdjęcia jej imponującej sukni ślubnej ozdobionej naszytymi perłami. Suknia w ogóle ważyła chyba tonę. No serio, nie przesadzam, była po prostu gigantyczna. W czasie pandemii natomiast, jak się zaczęła tylko pandemia i nastąpił globalny lockdown, Thalia za pośrednictwem swoich mediów społecznościowych nawoływała do pozostania w domach i nie narażania siebie i najbliższych na zarażenie tym strasznym wirusem. Nagrała nawet wideo na TikToku w swojej wartej nie wiem nawet ile milionów dolarów posiadłości w Miami, w którym to wideo mówi tak: zostań w domu i ciesz się nim. A w tle widać ogromny basen, ogrody, marmurowe podłogi, schody i tak dalej. Wiecie, jak to jest, jak u Carringtonów. Na to wideo odpowiedział pewien pan, który nagrał w takiego też TikToka w jakiejś lepiance, która wyglądała jak śmietnik. No nie podejrzewam, żeby to był jego dom, bo gdyby tak było, pewnie nie miałby telefonu komórkowego ani TikToka. I w każdym razie w tym wideo pan nagrał tę taką straszną ruderę i powiedział: ciesz się moim domem, skurczysynu. Jak dziś to odkopię, te filmiki, to obiecuję, że wrzucę wam je na moje Insta Stories.
A póki co, słuchajcie, wesołych świąt, wszystkiego najlepszego dla Was. Mam nadzieję, że Wielkanoc mija Wam spokojnie i rodzinnie. A ja żegnam się z Wami z mojego pokoiku bez klimatyzacji z nad Zatoki Meksykańskiej. Jeśli słyszeliście jakiś hulający wiatr za oknami, to naprawdę bardzo przepraszam, ale okna w meksykańskich domach są zamontowane tak na słowo honoru i przy tym strasznie mocnym norte mam wrażenie, jakby te okna chciały wpaść do środka budynku. Pa!